Moi drodzy, na kanale Wymiatacz, dajcie 400 subów, dajcie łapki w górę, dajcie komentarze. Dzisiaj jestem w swojej pustelni, idę na spacerek, otwieram bramę. Bramę otwieram, puszczam pieska, piesek wychodzi. Bramę zamknąłem, idę drogą od bramy do lasków bukowych do drogi. Tak. No, pogoda jest taka, jaka jest, taka sobie. Piesek ma piłeczkę w pysku. Także będzie słuchowisko teraz. Dzisiaj to wrzucę. Może jakieś shorty też nakręcę. Tak. Dawno mnie nie było, ale jestem. Tak. No tradycyjnie będzie 2 minutki. Tak. Wchodzę na drogę do lasków bukowych. Piesek węszy trzyma piłeczkę w pysku. Tak. Jest cudownie i radośnie. Ptaszki ćwierkają. Wszystko jest dobrze. Do świąt coraz bliżej. 21 grudzień, sobota. Pewnie ciśnięcie komputerki. Ja trochę w Settlersów grałem. Teraz jestem na spacerku. Chodź, Batman. I za chwilę będzie odliczanko. Lecimy z odliczankiem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Papatki, cześć, koniec, koniec, koniec.